Dawno, dawno temu, w głębi strasznego lasu mieszkała zła czarownica Morgana. Las ten był miejscem, gdzie cienie szeptem przekazywały tajemnice, a wiatr niósł upiorną kołysankę. Morgana, o sercu zimnym jak kamień, rządziła tymi lasami żelazną ręką. Jej oczy, płonące jak szmaragdowe ognie, były pełne figlarności i złowrogości, widok wystarczający, by przesłać dreszcze każdemu na kręgosłupie. W sercu lasu stał upiorny dom, zwichrowany i potargany tak jak Morgana. To był jej twierdzą, więzieniem, w którym trzymała liczne niewinne kotki i pieski, ich miauki i skomlenia rozbrzmiewały przez cichy las, świadcząc o okrucieństwie tej złośliwej czarownicy. Ale nieświadoma Morgana, nadchodziły zmiany. Las miał być świadkiem historii odwagi i magii. W tej mroczności pojawiła się iskierka nadziei, młody kotek o imieniu Oliver. W nocy pełni gwiazd i pod bacznym okiem księżyca spędzał swoje wczesne dni w radości, swoimi zabawami ożywiając dotąd ciche drzewa. Nawet jako mały kotek, Oliver nie był zwyczajnym zwierzakiem. Jego oczy iskrzyły odwagą i ciekawością, a jego serce, choć maleńkie, miało w sobie dzielną odwagę, taką jak las sam w sobie. Miał wrodzone poczucie dobra i zła i w miarę jak rósł, stawał się coraz bardziej świadomy szeptanych historii o Morganie, czarownicy mieszkającej w upiornym domu. Słuchał tajemniczych opowieści o uwięzionych kotkach i pieskach, ich niewinne oczy odbijając jego własne. W jego sercu zakwitło postanowienie, że musi działać. Mógł być małym kotkiem, ale w nim budziła się chęć działania. Los przygotowywał go do podróży, o której nigdy by nie pomyślał. Pod blaskiem księżyca Oliver wyruszył w tajną misję. Jego celem było nauczenie się tajemnej sztuki magii pod bacznym okiem mądrego Sępa. Sęp, mędrzec lasu, widział wiele księżyców i rozumiał delikatną równowagę między naturą a magią. W lesie zaczęła się nauka magii Olivera. Sęp nauczył go, jak czerpać energię z księżyca, gwiazd i samej ziemi. Ta moc nie polegała tylko na harmonii wszechświata i szanowaniu każdego stworzenia, którego dzieliło. Każdej nocy, chroniony przez ciemność, Oliver ćwiczył nieustannie. Nauczył się wydobywać światło z ciemności, rozmawiać ze stworzeniami lasu i chronić się przed niebezpieczeństwem. Były momenty frustracji, chwile, gdy jego maleńkie łapki nie mogły w pełni opanować nurtu magii, ale Oliver nigdy się nie poddał. Wiedział, że każde potknięcie to krok w kierunku opanowania tej sztuki. Sęp obserwował jego postępy z dumą, widział iskrę, która codziennie jaśniała. To nie była tylko iskra magii, ale iskra nadziei, odwagi i determinacji.
Sęp wiedział, że Oliver uczy się nie tylko magii, ale staje się bohaterem. Dni zamieniały się w tygodnie, a umiejętności Olivera stawały się silniejsze. Teraz potrafił przywołać wiatru podmuch, uleczyć rannego motyla, a nawet stać się niewidzialnym. Jego magia była nie tylko narzędziem, ale również odzwierciedleniem jego dzielnego serca, odbiciem jego szlachetnego ducha. Z nowymi mocami i zdeterminowanym sercem Oliver był gotowy na wyzwanie, które stało przed nim. Już nie był małym kotkiem, był Oliverem, bohaterem posługującym się magią, gotowym stawić czoła Morganie i uwolnić swoich współwięźniów. Zła czarownica nie miała pojęcia, co nadchodzi. Dzień sądu nadszedł. Mały dzielny kotek stanął wobec złej czarownicy. Napięcie w powietrzu było namacalne, gdy Oliver, z włosami na grzbiecie stojącymi dęba i sercem bijącym jak bęben, stanął twarzą w twarz z Morgana, złą czarownicą lasu. Straszny las echem odbijał ich konfrontację, szelest liści i szeptający wiatr wydawały się nieść słowa ich bitwy na najdalsze zakątki. Oliver, choć mały, był wielki duchem. Przygotował się na ten moment, trenując, by w końcu stanąć na wysokości zadania. Wzruszył ramionami, jego oczy błyszczały z determinacją. Morgana, wyższa nad nim, wysyłała dreszcze po kręgosłupie uwięzionym kotkom i pieskom. Oliver, dzięki nowo odkrytym magicznym zdolnościom, stawił czoła złowrogim zaklęciom Morgany swoimi własnymi. Iskry leciały, gdy ich magia zderzała się, oświetlając mroczny las. Oliver, dzielny kotek, zwyciężył. Ale to była walka nie tylko magii, ale i woli, walka serc. Oliver walczył nie dla siebie, ale dla wolności swoich przyjaciół. Walczył z siłą miłości i przyjaźni, najsilniejszą magią znaną ludziom. Walczył z odwagą bohatera. Walka trwała, intensywność chwili podkreślana była emocjonalnymi krzykami uwięzionych kotków i piesków, których oczy lśniły nadzieją i strachem. Patrzyli, jak ich przyjaciel, ich bohater, staje wobec złej czarownicy, ich serca biły w zgodnym rytmie z jego. Bitwa była zacięta, ale Oliver również. Każde rzucane zaklęcie, każdy ruch był dowodem jego odwagi. Nie wahał się, nie cofał, stał na swoim miejscu, jego oczy nie opuszczały Morgany. Jego postanowienie było niewzruszone, duch niezniszczalny. To była chwila prawdy, chwila, gdy dzielny kotek stanął twarzą w twarz ze złą czarownicą i wybrał walkę w obliczu zła. Dobra chęć często jaśniej świeci w sercu mroczności. Tutaj, w sercu strasznego lasu, odbywała się epicka bitwa. Mały dzielny kotek o imieniu Oliver, pełen odwagi i uzbrojony w magię, staje wobec złej czarownicy Morgany. Stawka jest wysoka, ale determinacja Olivera jest niezachwiana.
Wie, że jedynym sposobem na uwolnienie towarzyszących mu kotków i piesków jest pokonanie zła, które ich więziło. Serce mu wali, gdy wkracza do akcji, a jego magia staje się przejawem czystego serca i szlachetnych intencji. Morgana rozprzestrzenia złośliwe rechotanie, próbując stawić czoła własnej ciemnej magii, ale Oliver jest zdecydowany. Pamięta swoje treningi, niezliczone godziny spędzone na opanowywaniu zaklęć i doskonaleniu swoich umiejętności. Mały machnięciem łapki wysyła falę magii w stronę Morgan, to oszałamiający pokaz odwagi i determinacji, siły drzemiącej w nawet najmniejszych stworzeniach. Ogarnięty jasnym blaskiem, gdy światło opada, Morgana znika, wygnana z lasu. Dom, który kiedyś był symbolem strachu, teraz stoi pusty i nieszkodliwy. Twarzyczki dzieci rozjaśniają się, gdy widzą swojego wybawcę. To radosny moment, świętowanie wolności i zwycięstwa. Las, który kiedyś był miejscem strachu i przerażenia, teraz rozbrzmiewa śmiechem i radością. Ale to zwycięstwo to nie tylko zwycięstwo dobra nad złem. To lekcja, przypomnienie, że odwaga i dobro mogą pokonać nawet najbardziej groźnych wrogów, że nawet w obliczu ogromnej złośliwości dzielne serce może zdziałać różnicę. W końcu, mały kotek o imieniu Oliver pokazał nam wszystkim, że nawet w obliczu olbrzymiej złośliwości można stawić czoło i próbować. Tak więc opowieść o dzielnym małym kociaku Oliverze została snuta. Zatrzymajmy się na chwilę, by spojrzeć z perspektywy na niezwykłą podróż Olivera, podróż, która zmieniła go z maleńkiego wystraszony kotka w symbol nadziei dla wszystkich uwięzionych kotków i piesków. Na początku Oliver był zwykłym kotkiem, żyjącym w cieniu złej czarownicy Morgany w strasznym lesie. Ale głęboko w nim tliła się iskra odwagi, wiedział, że musi coś zrobić, by odmienić ich los. Jego determinacja zaprowadziła go na ścieżkę magii, narzędzia, w które wierzył, że może przeciwdziałać złośliwości. Dni i noce treningów były długie i męczące, ale Oliver podnosił się po każdym upadku, ucząc się na błędach. Jego nauka magii nie polegała tylko na opanowaniu zaklęć, ale także na zrozumieniu głębokości swojej odwagi i siły postanowienia. Zrozumiał, że magia w nim jest odzwierciedleniem jego samego, nie czymś, co można dostać lub odebrać. Nadeszła konfrontacja, starcie dzielnego kociaka i złej czarownicy było nie tylko walką magii, ale także walką woli i serc. Bitwa była zażarta, ale Oliver również. Każde zaklęcie, każdy ruch, to były dowody jego odwagi. Nie wahał się, nie cofał się, stał na swoim miejscu, jego oczy nie opuszczały Morgany.
Jego postanowienie było niewzruszone, duch niezniszczalny. To była chwila prawdy, chwila, gdy dzielny kotek stanął twarzą w twarz ze złą czarownicą i wybrał walkę w obliczu zła. Dobra chęć często jaśniej świeci w sercu mroczności. Tutaj, w sercu strasznego lasu, odbywała się epicka bitwa. Mały dzielny kotek o imieniu Oliver, pełen odwagi i uzbrojony w magię, staje legenda opowiadaną do dzisiaj.